Teraz działa. Taki Matrix się zrobił tutaj, prawda? Mhm. No i żadnego urządzonka nie ma. Tego urządzonko, które nagrywa, nie jest podłączone do sieci w tym momencie. No i mamy tutaj, prawda, magiczne wróżkowe promieniowanie niewiadomego pochodzenia. Pole miernicze, tak? Czyli płaszczyzna, gdzie znajdują się sensory miernika, skierowana jest do dołu. Ja jestem w swoim pokoju. Co nie znaczy, że tam jest źródło, absolutnie. No, ale kiedy może zmienimy kierunek na jakiś taki, prawda, inny, to już niekoniecznie jest więcej. Niekoniecznie miernik pokazuje większe wartości, prawda? Mhm. To jest bardzo ciężko zdeterminować właśnie kierunek ataku. No i nie można jednoznacznie powiedzieć absolutnie, że może być jakieś źródło z tego tytułu też. Tak czytaliśmy, jak czytamy w artykule Evertona dla armii amerykańskiej na temat rozwoju i sensowności zmiany infrastruktury, czyli użycia głównie broni energetycznej, wyparcia przez broń konwencjonalną. Między innymi dlatego, że właśnie ciężko jest wykryć. Można też atakować cel nawet w zamkniętych obiektach przez ściany, nawet przez tak czarnymi drzwiami, czyli korzystając z instalacji elektrycznych, jakie są w budynkach. Więc niestety ciężko jest tutaj zdeterminować.